Jak dobrze wiecie, no ostatnio udało się coś potrafiać, dlatego wróciło złoto, ale też wiecie, że nie otwierałem dawno jakiejś mega drogiej skrzyni i stwierdziłem, że dzisiaj czas zaatakować. Czas zaatakować po królewsku. I tak, sprzedałem AWP Prince, no i miałem 18, ale no niestety tam pootwierałem i nic nie wpadło. Dlatego zobaczcie, jaki mam plan na dzisiaj. Mam taki plan. Taki plan. 3% Ruby, porcelanka, 3 osoby, underdog. Bo ostatnio underdogi dają. I tak myślę właśnie, czy nie zrobić takiej potężnej bitki i odpalam tą battle. Odpalam tą battle i liczymy na porcelankę. Ja ją chyba raz otworzyłem. Z tego co pamiętam, dostałem karambita Case Hardenta za czwórkę czy za piątkę, więc była tragedia. A jest tutaj do trafienia AWP Gungnir. Mamy M9 Sapphire. Mamy Karambita Sapphire'a. No mamy naprawdę potężne skiny do trafienia. No i jeszcze mamy 3% Ruby. Więc batelka naprawdę może być konkretna, jakby dało tutaj na środeczek. Przykładowo największe win ratio Isamu. Dla Isamu jakby dało M9 Ruby. A tutaj dla Adriana AWP Gungnir. To byłby piękny scenariusz, no ale zobaczmy, czy to będzie. Czy to kuźwa będzie, proszę. Mamy nowy rekord. Mamy nowy rekord. Najlepszy. Najlepszy możliwy skin. Nie, Gungnir jednak o dwa koła droższy. No tego to się nie spodziewałem. Niestety. Było blisko. I w sumie ten scenariusz, który sobie ułożyłem w głowie, on się spełnił. Była M9 Ruby. Gungnira nie było, ale był najlepszy, najlepszy nóż z tej skrzyni. Dlatego pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa, a ja sprzedaję te wajsy.
I spróbujemy coś kliknąć z tych Vice'ów. Przypominam w ogóle, że trwa naprawdę konkretne świąteczne rozdanie z moim kodem. Jeśli ktoś będzie grał na moim kodzie, przykładowo za 8 ziko ma do zgarnięcia takie skiny, za 15 Huntsman, za 2 dyszki Falcon, za 5 dyszek dalej M9 Doppler Face, jedyna w gierce. No i pamiętajcie, że jest to ale strona dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat. Nie zachęcam Was do wpłaty, jednak jeśli ktoś by chciał właśnie ogarnąć nowe skiny, no to warto to zrobić z moim kodem. Żeby zagrać na moim kodzie, klikacie sobie ten zielony plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. A jakbyście coś zrobili, to pochwalcie się tym na Instagramie, a ja oficjalnie na odcinku ściągam te złoto. Ściągam je. Ściągam króla. I tyle. Tyle z batelki. Jeszcze raz kliknę tą 3% Ruby, no może. Nie ma. No nie ma. Kurwa, dałbym standardowego i by było, nie? Dałbym standardowego i by było. A zobaczmy, może nie. Brawo case. Na Jesterku, taki jeden. Jest AWP Grafit, czwarty najlepszy przedmiot, ale czy ta AWP? Fabrycznie nowa w StatTraku, no to nawet nie najgorzej, spoko. A jeszcze jedna? Piąty najlepszy skinek, ale P2000 tutaj chyba za dużo nie da. A jednak w sumie ty, bo w StatTraku tutaj są te skiny też do trafienia, spoko w sumie. No i tutaj dwie berety. Niestety, dwie berety. Mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Ja myślę, że spróbujmy Blazera. Nie, spróbuję Snowfalla. Na Jesterze, jednego takiego. Mamy kałaszka Inheritance. No to nie jest jakiś mega dobry kałach. Battle Scarred jeszcze, no klapa szczerze mówiąc. A walnijmy Undera. Jeszcze jeden Underek. Polecimy sobie za ciosem, ale damy tak, 3 recoile, damy Gold Case'a, damy oczywiście Howlinga, ale dam jeszcze tak, 2 razy Dreams and Nightmare, dam 2 Riptide'y, dam Ratlesa. Ostatnio mi Cyberek nie oddał, damy All Star Case'a, to już się trochę uzbierało, damy procentówę i damy jedną jakąś mocniejszą, damy Whole Case'a. Zrobię coś takiego za dychę Underek. No może ten Underek odda, ale zanim wystartuję z tym Underkiem, no to czas na zwycięzców z ostatnich odcineczków. Proszę bardzo, wy wygrywacie. Gratulacje, zgłoście się po odbiór skinów na Discorda. Zobaczcie jeszcze osoby, które się zgłosiły i odebrały swoje skiny. No jak widzicie, naprawdę fajne, więc gratulacje. A my jebnijmy sobie i Samu i Rosso. I normalnie zaraz mi łezka poleci, kurwa, za tą pierwszą battle. Naprawdę jestem tak zły. Tak zły za tą pierwszą battle, że ja nie mam pytań. Naprawdę, zmieniłbym tryb na standardowy i byśmy pobili rekord. Ale dobra, no z Recoila mamy Tiger Strike'i. Dwa Galilki UMP. Jeszcze ten musi coś tu trafić, Rosso.
Na razie lipa. Dawaj Howlinga, daj mu Howlinga, proszę. Nie ma. Za tą pierwszą battle, no dajcie mu coś porządnego. Może tutaj motylek Emerald. Nie ma. Fioletowe skiny. Jeszcze jeden Dreams and Nightmare. I Samu. Huntsman Autotronic, no nie za dobrze, a Riptide'ik. Dał mi Glocka. No, jeszcze jedna kosa. O kuźwa, dwie. Dwie i kurwa dla mnie motylek. I dla mnie motylek. I dla mnie motylek z Riptide'a. No dla mnie akurat motylek z Riptide'a, dla niego Huntsman Autotronic. I chyba tragedia będzie, no zobaczmy. No jeszcze Virtus Pro Katowice. Serio, dwa standardy by się ułożyły. No kurwa, brakuje, żeby mi dało M9 Ruby. Nie ma. I raczej bez szans, no tutaj dwa hole by musiały chyba wylecieć. Taką battle bym zgarnął. Taką battle bym zgarnął. Taką battle bym zgarnął. A mamy Karambita Dopplera Ruby, a były Vice'y, były dwa Prince'y. No, było trzeba brać. Było trzeba brać i nie myśleć. Walnijmy Waterka na Jesterku. Damy, mamy Digla. Mamy Digla Ocean Drive za 9 dyszek. A zobaczmy może Hydrę. Czy Hydra coś nam da? Mamy naklejkę. Mamy naklejkę. No nie, no dzisiaj jest zawód totalny, serio. Ten standardzik jakby jebnął to porządnie. Dwa razy. Dwa razy. Jednak niepotrzebnie szedłem za ciosem. Ostatnio underdogi dawały, a ja znowu zrobiłem głupotę straszną. Dobra, wiecie co? Jeszcze jedna szansa. Zobaczmy. Ta skrzynia jest naprawdę dobra na powrót. Dlatego wracamy. Jeszcze jedna. No nie, no nie zawsze się trafia najlepsze przedmioty. Nie zapominajcie o tym. Ja mam 8 stówek. Może taki dead case. No zobaczmy. 3 zwykłe dead case'y. Czy coś wleci? Mamy kałacha Neon Ridera. Legion of Anubisa. Hiperbestia. Jeszcze 3. Dwa kałachy Neon Revolution. No to nawet spoko. No nie najgorzej. A jeszcze 3. No i tutaj już średnio. Tutaj już średnio i takie najlepsze skiny to jest przykładowo Hiperbestia i ten kałach. To jeszcze sprzedam. Mamy 7 stówek.
A ze sklepu na razie nic nie biorę, ja to uzbieram. Tak myślę, a dajmy może Sherda. Dajmy Sherda i damy 1% Ruby. No i zobaczmy, no może na 1% na 4 osóbki taki sherdzik. Jakby dało jedną M9 za 50 kloców fabrycznie nową, to byłby dobry podział i dobre skiny. No ale nie dało nic, no dzisiaj naprawdę unlucky. No ja myślę, że to by było już na tyle. Do wygrania wiecie co, dwa skiny. Dzisiaj dwie osóbki wygrają na święta, AWP, a jedna osoba kałaszka. No i żeby wygrać te skiny, a właściwie jednego z tych dwóch skinów, dwie osoby dzisiaj wygrają, no to musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj jedna łapka to 58 groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. No i dzisiaj w komentarzu, kurde, możesz napisać będzie dobrze. Napisz będzie dobrze. I tyle. <laughs> I tyle. Możecie napisać będzie dobrze. <laughs> Jeden skinek poleci dla Was. A ja wymieniam jeszcze punkty. Dwie dyszki. Mamy 59 ziko. I otwieramy tak. 5% kill confirmed. Mamy TV on Mirage. I jeszcze jedno. I nie ma USP. Nie ma USP-ka. Mam tego karambita. Ale karambita niestety dalej nie ma na stronie. I tak myślę, czy nie wziąć sobie jakichś, nie wiem, tanich skinów. Zostawimy coś za karambita. Nie wiem, przemyślę, szczerze mówiąc przemyślę. A to by było na tyle. Na razie.